Czołem piwosze!
Czołem, ja mam na imię Ziemowit.
A ja Benek.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Warząc Słowa, gdzie warzymy również piwo. Dzisiejszym etapem warzenia piwa jest zacieranie. Zacieranie, czyli wsypanie tych wszystkich słodów, no prawie wszystkich, te pójdą na końcu, do kotła zaciernego.
Pójdą na końcu nie dlatego, że są czarne, tylko wymaga tego przepis.
Pomimo, że jest to piwo o nazwie Nie jestem rasistą Ale. Przypominamy. Za chwileczkę zostaną wsypane te słody. Słody, kiedy wsypujemy, będziemy musieli bardzo dokładnie rozetrzeć wszystkie grudy, które powstaną, żeby nie stracić żadnych cukrów, tak, skrobi, które potem będą sprawiały, że drożdże będą miały co jeść.
Cennych cukrów.
Dlatego de facto ten etap będzie się ograniczał w znacznej części do mieszania. Ale pachnie ciasteczkami. Matko, jak ja to uwielbiam. Tak, temperatura powinna ustabilizować się jakoś na 65-64 stopniach. Jeżeli nam się nie udało, to trzeba będzie podgrzać. Gorzej, jeżeli jest za wysoka. No ale to jest właśnie to piękne w piwie domowym, że zawsze wyjdzie troszkę inaczej. Zawsze będzie coś, czego nie przewidziałeś i przez to zawsze smak będzie delikatnie inny, nawet jeżeli będziesz chciał no idealnie powtórzyć to piwo, które kiedyś zrobiłeś. A ma 63,5 i rośnie do 64. Idealnie. Idealnie. 64 stopnie. W ten sposób mieszać musimy nasz zacier, aż do uzyskania negatywnej próby jodowej. Innymi słowy, wtedy, kiedy nie będzie skrobi w zacierze, oznacza, że cała skrobia została rozłożona na cukry i możemy jechać dalej.
Teraz zobaczymy, jaki będzie wynik naszej próby.
Czarne. Zatem mamy dużo skrobi. A musi nie zmienić barwy. Wtedy będzie oznaczało, że skrobi nie ma w ogóle.
Próba jodowa się powiodła, to jest była pozytywna, to znaczy, że skrobia jest jeszcze w środku, zatem musimy jeszcze chwilę poczekać i cały czas mieszać ten zacier, który tam jest za nami. No właśnie, a propos mieszania, to jest de facto temat naszego dzisiejszego odcinka.
Dokładnie mieszanie pojęć i ich znaczenia. Na przykład bardzo często, chyba najczęściej, słychać, że należy być tolerancyjnym, że tolerancja jest potrzebna, że nie ma tolerancji w naszej publicznej dyskusji, że jesteśmy nietolerancyjni, wystarczy tylko być spostrzegawczym, żeby być określonym mianem nietolerancyjnego człowieka.
Musisz być tolerancyjny, więc musisz robić to a to, musisz akceptować tego a tego. Musisz być tolerancyjny, więc nie nawet, że musisz akceptować to, że ktoś myśli, że jakiś facet myśli, że jest kobietą, ale musisz udawać razem z nim, że jest kobietą.
Przeproś mnie. Przeproś mnie, bydlaku. Przeproś, przeproś mnie.
Do tego stopnia zabrnęliśmy i pytanie, czym właściwie jest tolerancja i czy aby na pewno tym?
Ponieważ słowo tolerancja jest najlepszym przykładem na to, jak zmienić definicję jakiegoś pojęcia. Słownikowo, historycznie tolerancja oznacza znoszenie czegoś. Nietolerancja, nieznoszenie. Są ludzie, którzy na przykład nie tolerują laktozy albo glutenu i nie oszukujmy się, no jest to po prostu obiektywne, ktoś czegoś nie toleruje. W sensie społecznym można nie tolerować, powiedziałbym, należy nie tolerować pewnych zjawisk. Natomiast dziś mówi nam się, że tolerancja jest bezwarunkową akceptacją i przystaniem na myślenie w sposób, który jest nam przedstawiany.
Czyli, że tolerancja jest wartością sama w sobie i tolerancja jest zawsze dobra. Tymczasem tolerancja nie jest ani dobra, ani zła. Tolerancja jest taka, jakiej przedmiot. Czyli jeżeli tolerujemy coś złego, to wtedy taka tolerancja jest zła. Jeżeli spytamy takiego jednego czy drugiego, który szafuje tolerancją na prawo i na lewo, czy okej, jesteś tolerancyjny, to tolerujesz pedofilię, prawdopodobnie by się oburzył. No ale dlaczego? No przecież powinieneś zero tolerancji dla nietolerancji. Niemniej widzimy, że tolerancja nie jest cnotą samą w sobie. Tolerancja jest taka, jak jej przedmiot. Jeżeli przedmiot jest zły, na przykład pedofilia, to taka tolerancja jest zła i nie powinna występować. Natomiast to, co my nazywamy tolerancją w rozumieniu powszechnym, czyli to, czym jak gdyby szafuje liberalna lewica na ogół, czy tam jakiekolwiek grupy, które wyznają te paradygmaty poprawności politycznej, ma inną nazwę.
Jest to permisywizm.
Bardzo trudne pojęcie, wiemy jeszcze raz, permisywizm. Pojęcie przepiękne i dlatego warto je zapamiętać, warto się na nim skupić i warto i po prostu go używać.
Myślę, że przepiękne jest nadużyciem. Myślę, że jest dokładne,
Użycie tego terminu jest przepiękne, używanie go, pokazywanie, że to, co nazywają tolerancją, tak naprawdę jest permisywizmem.
to znaczy bezwarunkowym zakazem oceniania jakichkolwiek zjawisk, a nawet indywidualnych decyzji jednostki. Czyli powiedzmy, o ile przy pedofilii faktycznie każdy człowiek, bez względu na wyznawany światopogląd, ma pewną intuicję, że jest to złe, o tyle na przykład jeśli brat i siostra uznają, że dobrze by było, żeby morgi zostały w rodzinie i postanowią zawrzeć związek partnerski, to jak najbardziej powinniśmy na to przystać, nie mamy prawa tego oceniać, w końcu są dorośli, pełnoletni, no i właściwie dlaczego by nie?
Związek.
Albo jeśli grupa osób uzna po udanej orgii, że całkiem dobrze im się żyje, to dlaczego by ich stadną relację nie określić jakimś nowym, ładnym słowem i nie uznać, że dziś jest to
Jest takie słowo, poliamoryzm, może się kiedyś na tym skupimy. Tak, czyli to nie jest, że...
w sensie teoretycznym też jakby myślę, że będzie dużo niedomówień i widać to już w komentarzach, które pojawiają się w naszych mediach społecznościowych. Także po prostu omówimy sobie poliamoryzm, poliamorię. Nie jest to zjawisko nowe, jakby zarówno cynicy, katarzy w historii również promowali taki model rodziny. Niemniej permisywizm prowadzi w prostej linii do bezwarunkowej akceptacji wszystkiego. Mało tego, wkracza nawet w sferę naszych sumień, ponieważ zabrania nam nawet w głębi naszego serca na ocenę czyjejś decyzji.
Tymczasem osąd jest podstawowym narzędziem człowieka do tego, żeby rozróżnić, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Permisywizm jest to postawa bezwarunkowej zgody na wszelkie postawy, jakiekolwiek postawy innych osób, jakiekolwiek ich zachowania i niemożność oceny. To jest, ocena jest wykluczona. I właśnie z tym mamy do czynienia, kiedy obecnie mówi nam się o tolerancji. I stąd też można rozwikłać tą zagadkę zero tolerancji dla nietolerancji. Każdy zdrowy człowiek pomyślałby, że to jest absurd, zaprzeczenie logiczne, błąd logiczny u samych podstaw.
Przecież logika jest tylko konstruktem, daj spokój.
I sprzeczność, i sprzeczność. Tymczasem, kiedy rozłożymy ten sposób myślowy liberalnej lewicy, to widzimy, że to nie jest sprzeczność, tylko jest to próba podłożenia pojęcia, które kojarzy się no, raczej dobrze, czyli tolerancja, pod coś, co nie zostałoby zaakceptowane społecznie, czyli właśnie pod postawę permisywizmu. Skoro więc tolerancja jest de facto permisywizmem, to oni nam mówią, że jest zero zgody Dla osób, które nie myślą w sposób permisywistyczny, czyli nie wykazują bezwarunkowej zgody na jakiekolwiek wszelkie postawy i zachowania i mają zachowaną możliwość osądu. To jest, potrafią stwierdzić, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. I oni nam mówią, że zero tolerancji dla kogoś, kto w ogóle ocenia albo który krytykuje zachowania niemoralne.
Przy czym chcielibyśmy wyjaśnić, nie mamy zamiaru wkraczać do niczyjej sypialni, ani nie chcemy promować tu modelu państwa, który umieszcza teleekran w domu każdego obywatela. Natomiast nie zgadzamy się na to, żeby ludzie swoje prywatne preferencje przedstawiali w formie niemal społecznego programu i zmuszali nas do tego, żebyśmy nie tylko sami przyznawali, że nie ma w sumie nic złego w takich zjawiskach jak kazirodztwo, czy przenoszenie jakichś stadnych relacji na relacje społeczne, ale również w tym duchu wychowywali nasze dzieci i karali ludzi, którzy ośmielają się mieć odmienne zdanie.
Jak powiedzieliśmy, to idzie tak daleko, że nie tylko możemy przyzwalać ludziom albo nie możemy mówić, że jakiś facet, który myśli, że jest kobietą, tak naprawdę jest facetem, ale musimy razem z nim, cały świat, ja mam udawać, przeczyć podstawom biologii, dlatego że inaczej będę nietolerancyjny. Dlatego tę zagadkę językową, semantyczną trzeba rozwikływać, trzeba mówić, że to nie jest tolerancja to, co promujecie, to jest permisywizm.
Za każdym razem, kiedy myślę o politycznej poprawności i wydaje mi się, że doszliśmy już na szczyt góry absurdu, okazuje się, że szczyt jeszcze jest przed nami. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co myślimy na temat politycznej poprawności, możecie obejrzeć poprzedni odcinek, ponieważ tam zajmujemy się tym tematem, a my wracamy do naszego kotła, w którym już coś zaczyna się dziać.
To jest skrobia, rozkłada się przepięknie na cukry. Przypominamy, że im niższa temperatura od danego progu, tym ta skrobia rozkłada się na cukry bardziej zjadliwe przez drożdże, zatem piwo będzie bardziej wytrawne i mocniejsze, a im wyższa temperatura naszego zacieru, tym skrobia rozkłada się na cukry, które potem nie będą zjedzone przez drożdże, więc będą te cukry wyczuwane w smaku, będzie smak słodowy, piwo będzie słodkawe i w ten sposób właśnie działamy z naszym zacierem. Ten zacier już w kolejnym odcinku będzie przefiltrowany. To jest, skupimy się na kolejnym etapie robienia piwa, to jest na filtracji i poruszymy tematy również popularne, czyli rasizmu i faszyzmu, czyli takich typowych pałek poprawności politycznej.
Ksenofobii.
Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Przypominamy też, że ostatnim etapem kapslowania piwa Przypominamy też, że ostatnim etapem będzie de facto kapslowanie piwa, potem będzie już tylko leżakowanie i czekanie, aż to piwo pięknie sobie dojrzeje. I to kapslowanie dokładnie.
Będziemy robić na żywo i zapraszamy Was serdecznie. Wtedy będziecie mogli zadawać pytania, my postaramy się na nie odpowiedzieć. Póki co trzymajcie kciuki, żeby nasze pyszne piwko Nie jestem rasistą ale, bo jest to rodzaj piwa, wyszło dobrze. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, uwagi bądź pytania dotyczące permisywizmu, dotyczące tolerancji, tolerancjonizmu, bo to już właściwie jest jakaś nowa świecka religia, napiszcie nam to w komentarzach, zapraszamy na nasze social media, a my teraz wracamy do naszego kotła.
Czołem piwosze.
Czołem!
A, E, I, O, U, E, A, E, I, O, U, E.
Z racji, że zbliża się rocznica zakończenia II wojny światowej, wyczaiłem firmę, która robi papier toaletowy z nadrukiem.
O.
I możemy zrobić dla widzów serię na każdym listku Józef Stalin, ale przekręcone o 90 stopni i tak, żeby miał puste wąsy. Taka kolorowanka.
<laughs> Kolorowanka.
Nie, do negatywnej, po uzyskaniu negatywnej próby jodowej. Dobra.
Nie, czyli dobrze powiedziałeś, czyli jak nie ma jodu.
Dobrze powiedziałeś.
A, okej, no to super, no to super.
Tekst z testem na HIV. Ale też się cieszysz, jak masz wynik negatywny.
Okej.
Taki uśmiechnięty biedroń przez ekran.